Lelo 320, z tej strony Staś. Dzisiaj gram w Roblox w grę Build a BOAT to Survive. I miałem zagrać z Wojtkiem, ale trzcinę miał, no to nie mogłem. <clears throat> No i zaczynamy grę. Ale ładne lobby, lobby jest ładne, muszę potwierdzić. O Jezu, nie da się skakać. Jest jakaś bariera, że się nie da skakać. O, to da się nawet malować. Ja mam 100 złota. O, no i taka tratwa. Na początek wystarczy. A ja muszę siedzenie. Ja mam 0 złota. Jestem głupi. O. No i teraz kładziemy to. Jest takie coś jak silnik? <clears throat> Nie ma. Aha, kurczę. Czemu nie mogę usiąść? O, mogę usiąść. <clears throat> Nie mogę kierować. Słabo. Naprawdę słabo. Nie, nie, nie. <clears throat> Aha, nie da się. Mam 100 golda. To jakaś dziewczyna jest.
Próbuję dla niej zrobić siedzenie. Kurde. Dobra, będzie takie krzywe. Easy po prostu. Czemu to się stawia krzywo? Chcę, żeby to było prosto. Dobra, to płyniemy. No siadaj! <clears throat> Siadasz? A niech umrze. Kurde. <clears throat> Skoczyła! Kurczę, ona skoczyła. <laughs> XD. Ona płynie dalej. Ale ja jej nie pozwolę płynąć dalej. Zobaczcie, co jej zrobię. Wróci, nie wróciła. <clears throat> Kurczę. A siądę sobie tu. Albo pomaluję. No, czerwono, takie szybkie. Och. O, będzie czerwone. Siedzenia. Siedzenie najważniejsze będzie takie. Och. Jeszcze wszystko czerwonym. Tym najlepszym. Tym. No to jest czerwony. <coughs> Czemu się... O. No i to jest fajne. Sit. Ale wolę na czerwonym. O, ja cię. <clears throat> I tu nie ma żadnych przeszkód, to jest dziwne. <clears throat> Ej, płyniemy sobie, płyniemy. Płyniemy sobie, płyniemy. O nie, są przeszkody. Wykrakałem. Wykrakałem. Są przeszkody. No i jak ja mam je omijać? <gasps> Wyprostowało mnie, jestem <laughs> pierwszy. Ej, nic mi nie niszczy. Dziwne. No i znowu mnie obraca. 25 gold będę miał za chwilę, widzicie? <clears throat> Jak nie umrę tu. O nie, jest z przodu od razu. No i siedzenia nie mam. O nie, to może mnie zabić. Ale szczęście, nie zniszczyło się. <clears throat> Ale to mi to obija. No i teraz jak walnę w to umieram, tak? <gasps> To jest skill. 25 golda mam. <coughs> Mam 25 gold. 125 golda mam. Los, nie chcę. 150 goła. Co on robi? Przecież tu mamy mieć łódkę. Ale wielka ta łódź będzie z pługiem wielkim. Czemu on kasuje i ja dostaję za to cash? Ja będę jego kasował. Easy. Sit. Woda.
<laughs> Ale go zatopiłem. Sam umarłem, ale chociaż go zatopiłem. To jest ważne. No nie, zrespił się tu. Arabix. Arabix. Dobra, no to budujemy swoją łódkę. Tu takie tratwy. No bo nie chce mi się budować innej. Tratwy są dobrymi łódkami. O nie, zrobiłem równy kwadrat, nawet nie licząc. Teraz kasujemy trochę. I budujemy dalej. Ja idę poszukać najmniej kosztującego bloku, ale to jest chyba deska, która kosztuje 5. Nie. Deska. No dlaczego to tak się buduje? What? What? Dlaczego to jest w tą stronę? Chciałem zbudować... Dlaczego to wszystko się buduje w tą stronę? What? Dobra, to po prostu będę płynął tak. Jeszcze chciałem zrobić taką ochronkę. Wiecie, jaka to ochronka? Taka, że bloki lecą przed tobą i po prostu cię chronią. Dlatego, że walą wszystkie skały. Dobra, no to płyniemy. Pług przede mną jest <clears throat> i obroni mnie przed wszystkim. Płyniemy, płyniemy i płyniemy. Co tam gość robi? Nie wiem. A my tu sobie z pługiem płyniemy. Nic nas nie zniszczy.
Za to jest 25 golda. A czy ja mogę? Ja mogę tak płynąć. XD, to ja chcę siedzieć na końcu. Jest. Czemu ja zwolniłem? Oni tam pługują mi. Widzicie, całą drogę to ułatwia. Nie masz przez to żadnej przeszkody na swojej drodze. No i tak to wchodzimy do drugiego levelu. Gdzie nasze kamyczki przed nami tak nam ułatwiają. <clears throat> Ile kolejny świat daje tego keszu. Keszu, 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 keszu. I subskrybujcie kanał Fistaszek Plus i Fistaszek Minecraft. To są moje dwa kanały. Na Fistaszek Minecraft chyba wiadomo po nazwie, co jest, no Minecrafcik. Piszcie w komentarzach boat albo łódka. Po angielsku BOAT się pisze. Boat, piszcie, tak? A będę przypinał serduszka, serduszka, serduszka. O nie, mało już tych klocków jest przede mną. O nie, w ołówek walnę. O nie. To mnie spowolniło. O nie, w plecach walnąłem. No nie wiem, czy przejadę dalej, ale chyba tak. No bo słabo to zadaje HP. Jest. <clears throat> Lecimy dalej. Bułki z masłem tu są. O, ja jestem narażony straszliwie. Dlatego sobie usiądę. O nie. Łódka mi wypadła, zniszczyła się. Kurczę, gość u nas zrespił łódkę. <clears throat> A ja mam 400 cashu. No to budujemy wielką łódkę. Wiadomo już chyba wam jaką. Ale to sobie zrespię. Może jednak nie. <clears throat> Bo pokasuję wszystko.
Muszę wszystko pokasować. Wszystko, żeby nie było, że coś tam jeszcze jest. Wiecie, no jak to bywa. Czekajcie chwilę. No, zbudowałem dwie łódki i za chwilę kończę odcinek. Takie coś dziwnego. O nie, za długa. <clears throat> Gdzieś taką łódkę zbuduję. No nie. O, taka łódka będzie. Pyk, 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 pyk. Wypełniamy wszystko. Tu zrobię trochę inny pług. Chyba pokażę wam jaki. Tu trzeba zrobić dziób statku. Dobra, dać krzesło i zrobić pług. Tylko tu taki pług zrobimy. Och. I tu trzeba zrobić tak, tak i tak, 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 tak. I walimy wszędzie bloki. Aż się skończy nam cash. Tylko te od góry można skasować. Och. Ja chcę tylko, żeby tu był taki wielki pług. I to mi wystarczy. <clears throat> Och, i mamy pług. I idziemy. Ło, jaki wielki pług. Pług. No i tu już będzie mi pługowało. Mocno. Ludzie są na końcu, ja byłem na połowie najwyżej. <clears throat> Ale teraz myślę, że mi się uda.
O nie! O nie! Usiadłem w ostatnim momencie. O nie, bo to mi przekierowuje statek. O ja cię zahaczam już. O nie, pług nic nie daje. Chociaż trochę mnie obróciło. Nie zahaczyłem, ale szczęście. No to już na pewno walnę, to wiadomo. Mój pług daje radę, widzę na razie. Pług do śniegu, jest zima. No to śnieg. Aha, oni nie są na końcu ci, których widać w prawym dolnym rogu. To są ci, którzy są na początku. Bo odjeżdżam od nich właśnie. <clears throat> Oh no. Ale mnie przekierowało na szczęście. No i chyba padnę. Ale byłem narażony. A, nie padnę. No, to mnie tylko przekierowuje w dobrą stronę. Ostatnio chyba plecaków nie przechodziłem. No teraz przejdę. Ale jestem daleko, jestem na połowie już. O nie, o nie. Wiedziałem, że to się kiedyś stanie. Zaraz mi się ta tratwa zniknie. Ale nieszczęście. Hot doga, hot doga mam. XD. Mogę sobie przejść do kolejnego światu i będę miał darmowe 25 golda. A gdzie to prowadzi? XD, jak tu mogę przejść? Nie! Jestem głupi.
Wywaliło mnie. Mam 700 golda? A, bo to się popsuła mapa i dla mapy byłem na końcu mapy. A czy wystarczy tak zrobić? Tu zrobić wielki pług. O. I nacisnąć seed. XD to wystarczy. To sobie płyniemy. Ja bym chętnie się tu przesiadł, ale jakby nie chcę. Szybko płyń, płyń, Stasiu, płyń. Leć. Lecę, bo chcę, bo życie jest dobre. I jak umrę teraz, no to kończę odcinek, bo się zezłoszczę. Nie wnikajcie. Lecę, bo chcę. Ło, ale pług ten działa. Jednak dobra jest robienie pługów. Jak coś, to się nauczyłem chyba od Wojana, ale nie wiem. Ale tak, taki pług jest fajny. I mi wszystko czyści, nawet stąd mi niszczy te rzeczy. Trochę się przez to opóźniają klocki, ale... O nie, o! Ale szybko zniszczyło. Teraz to już mnie doszczętnie obróciło, nic nie będziecie widzieć przez to. No, no nie obracaj się. Plecaczki i. Plecaczki i. Plecaczki i. Nie, nie. W komentarzach napiszcie. Ja cię. B O A T napiszcie.
BOAT, B-O-A-T, tak się pisze. Jakbyście nie wiedzieli. To po prostu napiszcie BOAT. No to tym pięknym skinem. O jacie, jak się przybliża, jak się przybliża. Tym pięknym skinem. No zmienię go chyba, tego skina, ale nim kończymy odcinek. A, zapomniałem przypomnieć, subskrybujcie, was to nic nie kosztuje, a mnie tak pociesza, nie wiecie, jakie to dla mnie jest fajne. I w komentarzach piszcie B, O, A, T. No i like and subscribe to oznacza dawajcie łapki w górę i subskrybujcie. Z dzwoneczkiem pewnie, no bo będziecie wszystkie powiadomienia dostawać. Naprawdę wszystkie. Jak zrobię nowy odcinek live, wszystko wam się wyświetli. To jest super. No to alo, alo 320 i pa.